Dzisiaj jak co miesiąc przygotowałem dla Was zestawienie najciekawszych premier filmowych, no tym razem w sierpniu. Zapraszam do oglądania. Hobbs and Shaw. Jeżeli oglądacie filmy na kanale w miarę na bieżąco, to już zapewne wiecie co nieco o tej premierze. Ale dla pewności jeszcze pokrótce przypomnę. Będzie to spin-off Szybkich i Wściekłych, gdzie to zgodnie z tytułem zobaczymy przygody Luke'a Hobbsa i Deckarda Shawa, czyli prawdopodobnie najbardziej wybuchowego duo ostatnich lat. W rolach głównych zobaczymy Dwayna Johnsona, Jasona Stathama i Idrisa Elbę w roli złoczyńcy, czy jak sam to mówi w zwiastunach, czarnego Supermana. I właśnie, tak jak każda część Szybkich i Wściekłych podnosiła tą poprzeczkę szybkości i wściekłości, robiąc finalnie istne samochodowe World War Z, tak spin-off odbija w innym kierunku, ale nadal nie zwalnia. Myślę, że śmiało można powiedzieć, że The Rock i Statham wkroczyli właśnie do kina superbohaterskiego i do szybko rozwijającego się uniwersum. No i co ja mogę tutaj więcej dodać? Właściwie to zwiastuny mówią same za siebie. Nie będzie tutaj jakiejś bardzo głębokiej fabuły, tylko dwie godziny dobrej zabawy. No, a przynajmniej taką mam nadzieję. O tym, co z tego finalnie wyjdzie, przekonamy się już drugiego sierpnia w polskich kinach. Toy Story cztery. Po dwóch miesiącach od światowej premiery doczekamy się w końcu u nas powrotu jednej z najbardziej popularnych serii animacji. Co więcej, mimo już czwartej części, oceny z zagranicy świadczą o sporym sukcesie, mimo wcześniejszych obaw o odgrzewanym kotlecie. Tym razem wraz z bohaterami poznamy nową postać zabawkę, która została zrobiona z widelca. Ta nieoczekiwana podróż całej zabawkowej paczki pozwoli im zobaczyć i odkryć, jak wielki jest świat tak naprawdę. W oryginalnej wersji można usłyszeć całą masę znanych aktorów, takich jak Tom Hanks czy chociażby Keanu Reeves. Miejmy tylko nadzieję, że polskie kina dadzą nam wszystkim wybór między oryginałem a dubbingiem. No cóż, przekonamy się o tym już albo dopiero dziewiątego sierpnia. Upiorne opowieści po zmroku. Jeżeli macie niedosyt po Stranger Things albo It, to ten film może pomóc zalepić wam tą lukę. Jest to kolejny film, który skupia się na grupie młodych bohaterów, którzy mierzą się ze złem, które tym razem sami przywołali do życia. Tym razem przedmiotem łączącym oba światy będzie książka, którą bohaterowie znajdą w upiornej sąsiedniej posiadłości. To właśnie opowieści w niej zawarte staną się prawdziwe, a po ziemi zaczną stąpać przeróżne potwory, które swoją drogą wyglądają naprawdę ciekawie i klimatycznie. Miejmy nadzieję, że film wyjdzie tak samo dobrze, jak się zapowiada, bo ostatnio horrory nie mają się najlepiej. Do drugiej części It jeszcze trochę, a upiorne opowieści trafią do kin dziewiątego sierpnia.
Once Upon a Time in Hollywood, czyli kolejny film Quentina Tarantino z naprawdę solidną obsadą. Zobaczymy tutaj w głównych rolach Leonardo DiCaprio, Brada Pitta i Margot Robbie. Historia rozpocznie się w Los Angeles w roku sześćdziesiątym dziewiątym i skupi się na postaciach odgrywanych przez DiCaprio i Pitta. Leonardo wcieli się tutaj w aktora, który zagrał kiedyś w popularnym westernowym serialu telewizyjnym, a Pitt jest jego najlepszym przyjacielem i kaskaderem. Po krótkiej przerwie postanawiają znowu podbić Hollywood, które jednak nie wygląda już tak jak kiedyś. Wtedy też w bogatej dzielnicy zapoznają się z Sharon Tate, którą odgrywa Robbie. Zwiastuny nie zdradzają wiele i nie ukazują też typowych dla Tarantino krwawych sekwencji, także czeka na nas dużo niespodzianek na premierze. A będzie ona miała miejsce szesnastego sierpnia w polskich kinach. Angel Has Fallen, albo jak woleli polscy dystrybutorzy, Świat w ogniu. Jest to trzecia część serii filmów akcji, w których to Gerard Butler ratuje z opresji Morgana Freemana wcielającego się w prezydenta Stanów Zjednoczonych. Tym razem stawiają czoła F B I i reszcie tajnych służb w walce o dobre imię i życie prezydenta. No cóż, trzeba przyznać, że w tym filmowym świecie prezydent i osoby, które pracują dookoła niego, nie mają łatwo. Ale przy odrobinie hollywoodzkiego szczęścia zawsze udaje się uratować sytuację i przywrócić względny porządek. Patrząc po zwiastunie, nie mają łatwo też ludzie od efektów specjalnych, bo te dosyć mocno odbiegają od standardów. Ale kto wie, być może nie będzie to aż tak bardzo raziło po oczach i film będzie sensowną kontynuacją serii. Wszystko to okaże się dwudziestego trzeciego sierpnia w kinach. I na dzisiaj to już wszystko. Przypominam, że w ciągu najbliższego tygodnia będzie trwał Woodstock, na którym się pojawię i z tego powodu z odcinkami wrócimy dopiero po niedzieli. A jeżeli chcecie być na bieżąco z relacją, którą z pewnością będę prowadził, zapraszam Was na mojego Instagrama, do którego link macie w opisie. Pamiętajcie też o ocenie i komentarzu na dole i subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach. Prawdopodobnie.
In my confidence was weighing on my chest. I'ma leave for you, all for you. The bitter end.